Hej, czy spotkaliście się z problemem rozładowanego akumulatora przez małe przebiegi auta? Dzisiaj temu zaradzimy i zamontujemy ładowarkę, którą w prosty i szybki sposób możemy podpiąć i odłączyć od samochodu. Do zestawu dołączone jest gniazdo ładowania, które teraz zamontujemy. Odkręcamy śrubę masową, aby podłączyć biegun ujemny naszego gniazda. Odpinamy dodatni zacisk akumulatora, aby przykręcić oczko bieguna dodatniego naszego gniazda. Przykręcamy zacisk akumulatora na swoje miejsce. Teraz możemy sprawdzić, czy po podłączeniu ładowarki zacznie ona ładować akumulator.
Akumulator się ładuje, więc przechodzimy do mocowania gniazda w wygodnym miejscu. Gotowe, teraz w prosty sposób możemy doładować nasz akumulator.